Słychać mnie? Słychać mnie? Wait. A teraz? A teraz? Teraz jest dwa razy lepiej. Więc robimy to w taki sposób. Nie zgadzam się. W taki sposób. Discord, Discord, Discord. Mam Discorda, no myślę, że ja Discorda usunąłem. Ale w sumie nie mam teraz żadnych powodów do usuwania Discorda. YouTube. Dobra. A? Nie, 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 nie. I to w sumie tyle. Dobra, jak coś to ten. Jak na razie to zagrajmy. Dobra, jest 9:00, ja mam... Wait, czemu taki...
Czy ja wychodziłem? Chyba tak, o w dupę. To już po mnie w takim razie, jakby... Damage'a nie mam dobrego. I zginąłem. <sighs> Dalej. Dwie osoby na streamie. Witam. Okej. Okay. No, kurwa, część Lamba. W sklepie w sumie nic ciekawego nie ma. Trzy osoby, witam. Dobra, gramy. Nie wiem, kurde, jak mi się uda pokonać Greediera, będzie zajebiście. Kurde, jak jeszcze nie wiem, czym ja bym mógł. Będzie trzeba polecieć na Hasza, ale to jako Lilith. A Lilith tutaj już grać nie muszę. Czy muszę? Nie no, chyba nie muszę już. Cztery osoby. Witam. A coś tutaj ten kurwa licznik od PlayStation, o w mordę. Tak średnio działa, tak jakoś z opóźnieniem. Pff. Trudno się mówi. Ważne, że stream działa. Nie co kurwa, z połową serca. No. Plus taki żelary, ale okej. Ej, niech pojawi się potem, nie wiem, monstro. No ty też możesz być. No. Nie, całkiem damage ma całkiem spoko.
Dobra. O w dupę, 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 o w dupę. Dobra, po jednym. Teraz drugi i kurwa gwarantowany devil. W sumie G. Dobra. W sklepie bierzemy tylko kluczyk. Okej, niech będzie. Że kurde, te wszystkie nazwy, co po niektórzy pamiętają, to dla mnie to jest w ogóle szok. Niech ktoś się odezwie, tak bym porozmawiał może z kimś z drugiej strony. A nie cały czas tak do siebie. Tak trochę dziwnie, bo czuję się, jakbym był psychicznie chory. A może i jestem? W sumie nie wiem. Anemik, anemik. Nie ma maszyny losującej, to nie ma co. Zrąbałem, ale okej. To są cave'y, to zaraz szkielet, tak, tak. Dobrze, kurwa, wiedziałem. W sumie, kurde, tak. Jakby teraz tak sąsiad, kurde, wbił. Byłoby ciekawie. No ciekawe, czy by się wtedy wkurzył na mnie. Czy mam lepsze rany od niego na gridierze. Dobra.
O kurde, chwila, moment. Co tam?
Halo.
No.
Weź rower i byś tu podjechał pod świetlicę.
Po co aż tam?
Piwo ci postawię, kurwa, przyjedź.
Ech. Dobra.
No tylko musisz odstawić rowery, bo specjalnie zakryłem, żeby babka nie dała żadnej. Ale twój jest odkryty.
Spoko.
No. To przyjedź, daj znać, jak będziesz pod świetlicą.
No, mam 2% w telefonie, mi się teraz ładuje.
No to odładuj chwilę i ja nie mówię, że zaraz. Może być i za 10 minut.
No dobra.
No, daj mu 10 minut, to będziemy o 15.
No spoko.
No, dobra, to narka.
Nara. Czego kurde oni ode mnie chcą? No jakby kurde wolne mam. 0 osób jest? Nie. 0, 0. Teraz nic nikt nie widzi. No 0. Sadek. Czy ja serio? Nie. Dobra, łatwo. Dobra, niech będzie. Nie wiem, nie pamiętam, co to robiło. Co to ogólnie robi. Ale no cóż, idziemy dalej. Kurde, telefon niech będzie tutaj. Albo w sumie, jak ktoś ma do mnie napisać na tym czacie, zrobimy ustawienia, komentarze, tak. Dobra. Telefon wezmę, kurde, podłączę nie pod PS-a, tylko pod normalną ładowarkę. Nie fajnie. Jak oni pewnie będą chcieli, że a chodź tam zostań z nami. Nie ma opcji, ja tam nigdy nie zostaję.
Swoje się już tam nasiedziałem, nie mam ochoty tam wracać. Wolę być zamknięty w czterech ścianach. O, ale ten ekran jest mały. Ale no cóż, muszę widzieć komentarze. Dobra, niech to będzie. Blood Cult. Okej. W sklepie. Okej, Robo Baby jest 4,5 V. Tearsy. To jest Robo Baby 2. A Robo Baby 2 już podnosiłem, więc weźmy sobie tylko to. Smallback mnie już przekonał. Co tutaj będziemy za to mieli? Uuu, opłacało się. No i w sumie to tylko tyle stąd. Okej, Box of Friends. Jak będę miał przyjaciół w sumie. W sumie? <laughs> Nie, to byłoby w sumie dobre. Jeszcze z tą baterią, co mam. To byłoby git. Czemu? Aha, okej. Co jest? No co jest? Dobrze, że to mi chociaż kurde jakąś tarczę daje chwilowo. Wiesz to. Jak ja tu zginę? Nie, nie, ja tu nie mogę umrzeć. Za dużo, za dużo. Nie mam chęci, kurde, umierać tutaj. No żeż kurde, no! Żeby już nie przeklinać. Wolę raczej używać kurde niż drugiego. I w sumie bym mógł teraz iść po to Robo Baby 2, ale mi się nie chce. Co ty już? W dupę, monstro, dwójka. Miło.
Suniu. Może bym chociaż Judasa bym chciał zrobić na 100%. Został mi tylko Mother, Mega Szatan, Bestia i Greedier Mode. No i on też w sumie na Azazelu zrobić kurwa Mega Szatana i Mother na hardzie. By się wypadałoby. Albo robić na Tainted. Nie wiem, jebie mnie to na razie. Na razie kończę. Jebać to.